Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was dzisiaj serdecznie. Chciałam Was zaprosić dzisiaj na bardzo szybki obiadek, mianowicie na zapiekankę tortellini w sosie śmietanowym z dodatkiem szynki długo dojrzewającej, pietruszki na śmietanie i pod pierzynką z sera. Jest bardzo szybką zapiekanką, także fajnie może się przydać ten przepis na bardzo szybki obiad. Co będziemy potrzebowali? Tortellini, jest to świeże tortellini, szynkę surową, wędzoną, długo dojrzewającą, pietruszkę zieloną, śmietanę, dwa rodzaje sera, mozzarella i miękki ser gouda, oregano i dwa listki masła. Dobrze, zaczynamy. Na pierwszy rzut gotujemy tortellini. Woda właśnie się zagotowała, także wrzucamy je na wrzątek i w momencie jak zaczną się gotować, dwie minutki wystarczą i je wyciągamy. Solimy wodę. Jedną łyżeczkę, mam takie malutkie, więc takie półtora. I już się zaczynają gotować i teraz dwie minutki i wyciągamy. Odcedzamy je na sitku. Dobrze, i nasze tortellini już są gotowe, możemy je odcedzać. Dobrze, w międzyczasie e, pamiętajcie wstawić piekarnik na sto dziewięćdziesiąt stopni, żeby się szybciutko nam zagrzał. E, co teraz? Nasze tortellini e, jest odcedzone, więc niech tutaj pozostanie. Do małego e, garneczka wrzucamy całą naszą szyneczkę, że tak będzie wygodniej. Szyneczka musi być drobniutko pokrojona. Pietruszka to samo. Do tego sypiemy jedną łyżeczkę soli. Taką małą, więc to takie będzie około pół łyżeczki e, normalnej. Wlewamy śmietanę. Tak, kochani, bo to jest tortellini nie po włosku, tylko po polsku, także na bogato. E, do tego oregano.
No jest ogród, więc muszę je drobniutko teraz zetrzeć. I oregano obficie, bo to one też będą, będzie nadawało smaku całej zapiekance. Mieszamy całość. I mamy taki sosik. Do naszych naczyń wrzucamy tortellini. No, myślę, że tyle starczy. Kładziemy masełko po takim grubszy, grubszym plasterku. I teraz będziemy polewać naszym sosem. Dobrze, i teraz na wierzch sypiemy mozzarellę. I teraz naszą goudę. I mamy przygotowane nasze y, zapiekanki. Teraz wrzucamy je do piekarnika na sto dziewięćdziesiąt stopni na około dwadzieścia minut, tak żeby się pięknie na wierzchu przyrumieniły. Proszę kochani, pięknie. Zapiekanka gotowa. Pachnie przecudnie, a smakuje jeszcze lepiej. E, Polecam Wam, bo jest naprawdę bardzo szybka i bardzo maślana. Jeżeli filmik Wam się podobał i zapiekanka smakowała, zapraszam serdecznie do oglądania mojego kanału. Subskrybujcie go i łapka w górę. Pozdrawiam.